Witajcie. Dzisiaj dalej jesteśmy bez montażu, ale dalej jesteśmy elegancko i no i dzisiaj jest scenariusz, o proszę, dzisiaj dwie kartki całe, dwie kartki scenariusza mamy, o proszę, żeby nie było. O czym dzisiaj? Dzisiaj będzie pierwszy tom trylogii Magów Prochowych, Obietnica krwi, to jest pan Brian McClellan, to chyba tak się to czyta. I sprawa wygląda tak. Moim zdaniem w tej chwili w fantastyce tak naprawdę króluje fantasy. Tej fantastyki takiej klasycznej, na której ja się wychowałem, z lotami w kosmos i spotkaniami z obcymi cywilizacjami jest niewiele. W każdym razie na pewno nie jest tak popularna. Właściwie jest moim, wydaje mi się, że tak naprawdę z fantastyki to w tej chwili jedynym takim dość prężnie ukazującym się nadal nurtem jest tak zwana fantastyka militarna. No ale z fantasy to łączy ją jedno z całą pewnością, czyli miliard tomów w tym samym świecie, czego najlepszym przykładem jest na przykład pan Dawid Weber. I, i, i w tej chwili tej, tej fantasy jest na rynku najwięcej. Wiadomo, jest lepsza, jest gorsza, jest ta klasyczna w typie Tolkienowym, czyli elfy, krasnoludy i, i takie tam elementy, które sobie kiedyś wymyślił pan Tolkien i w tej chwili ludzie wykorzystują to jako scenerię. I jest też fantasy, która wymyśla coś nowego. Jeśli wymyśla coś nowego, to niestety często, gęsto się zdarza tak, że jest to wymyślone całkiem od czapy. I te światy się nie bardzo kleją, nie bardzo się udają. No, a jak się trafi jakiś dobry, dobrze wymyślony, no to pozostaje tylko liczyć na to, żeby e, piszący człowiek miał e, pomysł na to, jak to wszystko opowiedzieć w tym swoim nowym, wymyślonym świecie. Obietnica krwi to jest wymyślony autorski świat pana McClellana i to jest świat, w którym są dwa systemy magii. Jeden system magii taki troszeczkę klasyczny, czyli ruszamy rączkami i się coś pojawia, wybucha, coś się dzieje. I drugi taki trosz, troszkę nietypowy, oparty jest o prochu. Ten proch działa tak troszeczkę jak narkotyk, który można wykorzystać do niektórych rzeczy. Jest część ludzi, która jest wrażliwa na niego i w efekcie potrafi za pomocą tego prochu robić różne cuda. I w momencie, kiedy sobie go się nim sztachnie, to mamy taką, taką super, hiper, ekstra amfetaminę, czyli jest silniejsi, szybszy, lepiej widzą, ale też mogą go zapalać na odległość, co daje w efekcie możliwość na przykład przyspieszenia kuli, zmienienia jej trajektorii. No i w tym rzeczonym świecie następuje wielkie boom. To znaczy jeden pan stwierdza, że pora zakończyć system feudalny i robi kuku królowi. W efekcie e, oczywiście, żeby to zrobić, musi zabić jego magów, no i zaczyna się dziać. Okazuje się, że tam pod spodem była jakaś obietnica, oczywiście pradawna, tak żeby inna, ale jest to wszystko napisane fajnie. Naprawdę y, autor y, ładnie sobie to powymyślał, stworzył całkiem y, fajne postacie.
Całą grupę magów prochowych, plus do tego takiego dość sympatycznego detektywa, który się musi zająć pewną wyjaśnieniem tematu obietnicy Kresimira. I wszystko to jest w scenerii, która przy, przypomina takie troszeczkę późne średniowiecze, wymieszane z okresem wojen napoleońskim. Czyta się to lekko, jest dynamicznie napisane, z pomysłem. Mnie się podobało. Nie jest to może nic genialnego, ale, ale jak najbardziej czyta się dobrze. Sytuacja jest taka, że e, oczywiście tak jak to czasem się zdarza e, w fantasy, no to coś trzeba było troszkę przekombinować. No i tutaj pojawili się jeszcze tacy kolesi, którzy się nazywają Predei, tak dobrze sobie to zapisałem? Jakoś tak. I to są tacy hipermagowie tak jakby. I tutaj troszkę mi nie gra jedna rzecz, no bo to jest tak, że Predei ściągnęli sobie Boga, żeby on im wziął, poukładał świat, później się z nim pokłócili i go odesłali. Albo on sobie odszedł do końca, nie wiadomo w jakich okolicznościach, no i teraz go znowu ściągają i tak trochę to, trochę mi to nie gra, no bo to tak go ściąg- wyrzucają, ściągają, kłócą się, no te, ci, ci, ci hipermagowie nie do końca mnie przekonują. No zobaczymy, może w drugim tomie się coś więcej wyjaśni. Bez tego nie mam żadnych zastrzeżeń. Świetne czytadło, natomiast to mi troszeczkę zgrzyta. Ale warto dać na pewno szansę drugiemu tomowi, no bo tak jak mówię, jest szansa, że, że to się wszystko tam weźmie i wyjaśni. Tym razem Fabryka Słów nie zrobiła żadnego psikusa. Jest trylogia, wydaje to jako trylogię. Nie dzieli tomów, plus i chwała im za to, bo no, przy tej grubości tomu to mogli to spokojnie zrobić, znając ich politykę wydawniczą. Wzięli oryginalną ilustrację, w związku z tym jest całkiem przyzwoita. Nie, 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 nie wymyślali nic specjalnego, nie odkrywali na nowo koła. Wzięli to, co było, jest bardzo przyzwoite, mnie się podoba, czyta się dobrze, tak jak mówię, bez fajerwerków, ale jest okej. Po, mogę spokojnie polecić miłośnikom fantasy. No i ma jedną ogromną zaletę, ten cykl jest skończony, nie będziemy czekali na pięćset siedemdziesiąty siódmy film. E, nie film, tylko tom. E, jest to zamknięta historia w trzech tomach i do tego mamy jeszcze sytuację taką, że dwa już są wydane w Polsce, bo, bo drugi tom już wyszedł, a trzeci jest zapowiadany na marzec, więc całą historię będzie można szybko skończyć. Nie modląc się o to, żeby koleś, który to pisze, nie umarł, zanim skończy pisać. Miłego tygodnia, zapraszam za tydzień. Życzę udanego ranka, popołudnia, wieczoru, nie wiem kiedy będziecie oglądali. No i do zobaczenia. Na razie, hej!